Obczajcie naszą chałupę! Jestem z Maćkiem i z Karolem w Beskidach i dzisiaj pierwszy raz będę jeździł na snowboardzie. Dzisiaj jest <laughs> dla mnie wyjątkowy dzień i zarazem będzie śmiesznym dniem na pewno. No, nie jestem zbyt dużym miłośnikiem zimna, zimy i śniegu. Żeby to lepiej zobrazować, to mogę wam powiedzieć, że kiedyś mieszkałem pół roku w Alpach w zimę, mając za oknem stok narciarski i ani razu na niczym nie jeździłem tam. No, ale ten czas się skończył. Dojechaliśmy pod stok. Jesteśmy w Czarnym Groniu, dobrze powiedziałem to chyba. Czy Maciek przyjechał jeździć, Karol tak samo, ale ja to przyjechałem do osoby, która mi pokaże, jak jeździ się na desce. Wrzuciłem przed chwilą story do siebie na Insta, które jest tutaj, jeżeli mnie nie obserwujecie, to możecie zaobserwować, na którym pokazuję stok i dużo osób do mnie pisze: przeżyj, B G przeżyj.
Siemanka.
Nadchodzi główny taki element rozrywkowy dzisiejszego dnia, a mianowicie będę jeździł, to jest Ola.
Siemanko.
Ola, powiedz coś o sobie.
Jeżdżę na snowboardzie, freestyle'owo. Yy, jestem w teamie SkatePro.
Dostałem, dostałem na ten wyjazd taki secik profesjonalny, prawda?
Level expert było
No, bardzo
Miękką deskę, taką chłopaki tak robili, jak sprawdzali tą deskę, że się gnie, <laughs> więc się gnie.
napisane.
Więc, yy, a i poziom ekspert był napisany, więc chyba nie fituje trochę to do mnie.
Nie no, super deska batalona, wiązania z fishbacka.
Tylko kolor się nie zgadza. Kolor cieplutki, ale na szczęście nie będzie widać za dużo.
No.
Dzisiaj jest cieplutko.
Co mam robić? Jaki masz y, współczynnik śmiertelności na zajęciach?
Żaden, jest zerowy, także możesz być pierwszy, jeśli chcesz.
Jezu, jak mi się nie można ruszać w ogóle.
No o to chodzi w ogóle, że tutaj nie uciekniesz jak na hulajnodze, jesteś przyczepiony.
No i teraz wszystko.
Żyję?
Teraz daj mi rączki. Dobra.
Wow!
Tak jak do boardslide'a, o tak.
O, moja dupa! To nie jest!
Duszkę w dupę, Boguś.
O!
I załóż kurtkę, będziesz miał mokrą dupę. I będzie ogólnie lipa.
Ja myślałem, że to jest miękkie, a to jest jak beton na parku.
Daj rękę.
Chciałoby w puchu jeździć od razu.
Dobra, patrz. Masz? Y, ob- no.
O!
O tak. Dobrze. Jak wystawisz którąś nogę, to trzeba w dół.
Ej, nawet jak tak jadę, to mam mieć dwie nogi.
Patrz przed siebie.
Tak, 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 dobrze, dobrze.
O tak, ekstra.
O to chodzi, Boguś, o to chodzi. Dobrze, tak. Aj, Oli, Oli, Oli! A! <laughs>
Oj, dobrze.
Zaj... O, Boguś, co jest?
Ej, ekstra poszło. Co jest?
Ej, zajebiste to jest!
Dobrze! Piona, mega dobre to było.
<laughs> Ej, tą trójkę taką zrobiłem takiego pivota, to przez przypadek, jak coś. Wystarczy przestać się bać, no nie? I jakoś to idzie.
No idź.
I przejechałem przed chwilą dwieście metrów bez wywracania się.
Tak.
Ola jest dumna.
Naprawdę bardzo dumna jestem.
Teraz przenosimy staw i z Olą zjadę na sam dół. Tym szlakiem dla półsprytnych ludzi.
Oślą łączką tak zwaną.
Oślą łączką, dokładnie tak.
Odtąd.
Dzida w dół!
Dzida w dół. O, nie ma dzidy. Dawaj.
Dobra, uciekaj, Karol!
Uciekam, uciekam.
Nie!
Dawaj, salto, e, fikołek do tyłu i wstawaj.
I na dół. Ułóż kolana. Dobrze! Kurde.
O kurde, Boguś!
Pierdziele!
O kurde, Maciek! Ja, ja to widziałem, jak ty głową uderzyłeś.
Dlatego potrzebny jest kask, bo miałem wstrząs mózgu teraz, bez problemu. Na kark mnie boli od tego uderzenia.
No. Uderzył głową tak z całej siły w ziemię. I wszystko nagrałem.
To jest mój trzeci zjazd. Jesteśmy w towarzystwie Ziomala. Jak masz na imię? Kosma. Towarzyszy nam od jakiegoś czasu, bo mnie poznał i po prostu jest zainteresowany oglądaniem właśnie, jak się upokarzam. E, więc na ten zjazd mam plan taki, żeby nie wyglebiać się tak jak na pierwszym.
Pierwsza gleba. O, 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 widziałem!
Dobra, słuchajcie, to był mój trzeci zjazd i w zasadzie nie miałem żadnej poważnej gleby. Idziemy teraz z Karolem coś strzamać i czwarty zjazd będzie taki. Więc po czterech godzinach, czterech zjazdach będę się tutaj szykował na ten zjazd. Pokaż, Karol. No, albo zginę, albo nie. Dobra.
Żadnej gleby. A jednak.
Dawaj, nauczymy się teraz skręcać na frontside.
O ja Zjechaliśmy, zjechałem sześć razy chyba. Już jest naprawdę git. Teraz jest przerwa dwugodzinna i musimy pojechać kupić mi nowe spodnie, ponieważ te, które pożyczyłem od Maćka, są za ciasne i krępują mi ruchy, dlatego mam mega problem z, z wstawaniem, jak jestem już zapięty na dechę. I w ogóle jest tak niewygodnie, więc teraz priorytet, żeby kupić szersze spodnie. Kupujemy spodnie i wracamy i ja normalnie ja na wieczornej sesji jest, że już tak po prostu w szoku będziecie. Tak jest plan.
Potwierdzone info, Boguś jeździ bardzo dobrze. Tak, też tak myślę.
Jest już dwudziesta pierwsza coś. Bolą mnie nogi, boli mnie dupa, ale także nie usiądę już dzisiaj. Boli mnie nadgarstek od wywracania się na niego, także nie dam rady chyba prowadzić fury, ale jeżdżę już znacznie szybciej, co wiąże się z tym, że jak się wywracam, to jeszcze gorzej.
Boguś, wpinaj dechę.
Daj Boguś, idziemy oceniać twój przejazd.
Tak, będziemy oceniać. Yo!
Przyspieszę trochę dla was, żeby pokazać, że umiem.
O, o, <laughs> o kurde. Co się stało z Bogusiem?
Oj, mocna gleba Bogusia, bardzo mocna.
Żyjesz, Boguś?
Pokaż kciuka!
Boguś żyje, jest git.
Dobra.
Jest niedziela, ostatnie klipy widzieliście z piątku, czyli przeskipowaliśmy jeden dzień. Wczorajszy dzień okazał się trudniejszy niż mogłem sobie wyobrazić, ponieważ no nie byłem w stanie się podnieść z łóżka na początku, bo zaliczyłem tyle gleb, że bolało mnie absolutnie wszystko. Nigdy tak nie miałem przez wiele, wiele lat uprawiania sportu, żeby mnie po prostu bolało wszystko i bym się czuł, jakby mnie po prostu ktoś pobił, skopał i przejechał ciężarówką. No i wczoraj e, dopiero na trzeciej sesji zacząłem cokolwiek się odpychać i zrobiłem progresik. I teraz zobaczycie, czego się nauczyłem. Tutaj z pomocą Oli, z pomocą Karola, Maćka, Kosmy i jego siostry Maliny, którzy ze mną jeździli wczoraj wieczorem, jak miałem taką najbardziej <laughs> chyba produktywną sesję swojego życia. Nauczyłem się podstaw i już się czuję w miarę dobrze i pewnie na tej desce. Nie wywracam się cały czas na dupę ani na japę i umiem się wpiąć, umiem się rozpiąć. Nie spadam już z wyciągu, jest naprawdę git. I teraz pokażę wam, jak sobie śmigam właśnie po tym e, lightowym stoku na dwóch krawędziach. Na desce, tak jak mnie tutaj wszyscy uczyli, jeździć na przedniej i tylnej krawędzi, czyli na backside, na frontside. Śmigałem sobie elegancko na backside, tak zwanym liściem, ale jak chciałem się nauczyć na frontside, to cały czas łapałem maty. No i wczoraj wieczorem w końcu się nauczyłem z pomocą Maliny, tutaj jest Malina,
Hej!
jeździć też na frontside. Teraz w końcu nie bolą mnie nogi, mogę sobie normalnie lightowo jeździć i mieć z tego przyjemność w końcu.
Uhuhu. Ej, nie zabiłem się pierwszy raz na desce. O nie, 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 nie. Tylko nie rura. Nie ma bata, to się nie uda, chłopaki.
Tak jest.
Ej, zajebiście było. Ja uważam, że zaliczone. Naprawdę.
Dobra, czyli dwa i pół dnia jazdy i B G zrobił pięćdziesiąt. Czy w zasadzie to jestem tu od godziny na snowparku, bo wcześniej musiałem się nauczyć jeździć. Po tych dwóch dniach stwierdzam, że deska jest trzy razy trudniejsza niż się spodziewałem, że będzie, a spodziewałem się, że jest trudniejsza. Wszyscy, którzy jeżdżą, szanuję was, wariaty. Przejmuję teraz stery z zasłaniaczem i nagrywamy klipy.
I've been rolling perp up all day. I ain't never gave a fuck what a label say. Be my own boss. What the game's missing. Nothing good coming easy. I was really sipping hard liquor, hard thoughts. I was in my head. I ain't sitting on the charts, but I'm counting bread. Found my own lane, like a Range Rover. You in the Buick, game over. I'm a chain smoker. No E D M. I be seeing M's. Baby girl down in Florida pushing blue B M. They like, who is him? No license plate on the newest Benz. Man, life is great. Living like a star, buying out the bar. I be going hard like it's no tomorrow. They know it's plenty in them. Got Land City in them. They using syllabuses. I'm with the lyricism, you know. Yeah. Okay.